Witam wszystkich bardzo serdecznie w ten pochmurny poranek. Serdecznie dziękuję wszystkim osobom za komentarze i oczywiście za subskrypcję. W dzisiejszym filmiku wystąpi jedna czekoladowa spódnica. To jest, niestety nie jest to spódnica skórzana, jest to spódnica skóropodobna, ale naprawdę bardzo ładne wykonanie i w sumie bardzo ładny materiał. Chociaż oczywiście znacznie lepsza byłaby skórzana, no ale różnie bywa, o tak powiem. Ja dzisiaj zaprezentuję jedną tą piękną, czekoladową, długą spódnicę. Spódnice w literkę A, w dodatku jeszcze tej długości, są bardzo popularne co najmniej od roku. Najprostsza stylizacja, czyli w tym przypadku piękny, delikatny, żółty sweterek kaszmirowy, polska firma Moremoi. Dodam tylko, że ten kolor żółci zostanie z nami na wiosnę. Jeżeli podoba nam się ten odcień żółci, no to jak najbardziej z brązem również fantastycznie wygląda. Można nosić w sposób klasyczny, tyle że wtedy przy moim wzroście zaburzam sobie proporcje, więc wolę zrobić tak i wtedy mam jedną trzecią, dwie trzecie. To taka propozycja dla osób, które chcą wyglądać poprawnie stylizacyjnie, zwłaszcza proporcjonalnie przy niskim wzroście, to czasami ta iluzja optyczna może zdziałać cuda, jak się to mówi potocznie. Ja mam buty skarpetkowe firmy Cosyisland, dlatego że fantastycznie ten kolor ciemnoczekoladowy wygląda do tej spódnicy. Poza tym idealna długość spódnicy do botków. Gdyby była taka, to już byśmy wyglądały tak. Nie bardzo. Trzeba byłoby włożyć czekoladowe rajstopy, aby nie było widać tej przerwy. Przez co też, jeżeli założymy czekoladowe rajstopy, to wtedy mamy jakby ciągłość. Więc akurat ta długość i ten kolor tych botków czekoladowych jest po prostu idealna w tym momencie. To jest najprostsza stylizacja. Może być również, ta najprostsza stylizacja może być w kilku wariantach kolorystycznych. Jak Panie widzicie, tych odcieni kolorystycznych, które pasują z tym ciemnym brązem, czekoladą, jest ogromna ilość i być może ich jest znacznie więcej, tylko po prostu ja nie mam takich odpowiednich kolorów. Na pewno będzie pasował i ciemno, znaczy nasycony pomarańcz. Wiele osób bardzo często chodzi w bluzach i myślę, że również bluzy, zwłaszcza te dobrej jakości, czy tak jak ta w kolorze czekoladowym, jeszcze ciemniejszym, takiej gorzkiej czekolady, albo bluzy śmietankowy kolor, biały to taki dość duży kontrast, ale oczywiście też. No i wszystkie inne kolory, które Panie widziałyście a propos sweterków, na pewno na bluzach te kolory również się sprawdzą. Jeżeli lubimy takie niedopowiedzenia, czyli troszeczkę sportowo, a tutaj elegancko, bardzo modne są mokasyny, zwłaszcza te zamszowe, również w kolorze czekoladowym. Wtedy przy moim wzroście ta spódnica może lepiej by było, gdyby była o takiej długości. Wtedy do mokasynów nie robi się tak smutno i przygnębiająco. Troszeczkę pięć centymetrów wyżej, a jednak duża różnica. Zwracajmy czasami uwagę na proporcje, bo to również bardzo dobrze wpływa na odbiór naszej stylizacji przez osoby patrzące. A jak jesteśmy przy bardziej sportowych, takich dziennych stylizacjach, czyli bardziej luźnych, takich casuali, może podniosę tą spódnicę, żeby była krótsza, o, to bardzo ładnie tego typu spódnica wygląda. Przypuśćmy golf wełniany, kaszmirowy, aby było nam ciepło. Super modna kurtka skórzana, też w kolorze czekoladowym. Męskie buty, które są bardzo modne. I proszę bardzo, bardzo fajna, kobieca, ale taka z pazurem stylizacja. Równie dobrze ta stylizacja będzie wyglądała z wcześniejszymi butami skarpetkowymi albo ze skórzanymi kozakami marszczonymi, które są bardzo modne. I proszę, modowa stylizacja. Pamiętajmy, że w tym sezonie na kurtki, przypuśćmy w tym przypadku skórzane, zakłada się większe oversize'owe płaszcze i można by tutaj zaryzykować taką wła-, o, albo pelerynka, o właśnie, pelerynka czy poncho byłoby idealną tutaj opcją, zwłaszcza, zwłaszcza jaśniejszy brąz, może karmel, wtedy wystawałyby rękawy skórzane, rękawiczki skórzane i wtedy byłaby taka super modowa stylizacja, takie troszkę krótsze poncho, żeby zakrywało kurteczkę, super. Lub wielki szal, któreż duże szale są bardzo modne w tym sezonie, więc można się tak owinąć kilka razy w szal, chusta duża i wtedy również będzie nam ciepło. Dodajmy troszkę koloru. Ultra modna kurteczka, fason, czyli króciutka, kieszonki z przodu, wysoka stójka. Naprawdę, to jest ultra modna. I również te wzory na kurtce są bardzo modne. Przyzwyczailiśmy się do braku wzorów na naszych ubraniach. I ja też wolę ubrania, które nie mają wzorów, ale ta kurtka wyjątkowo przypadła mi do gustu, a zwłaszcza ten fajny taki kołnierz postawiony. I powiem szczerze, że Nawet nie przeszkadza mi, że tu jest przepleciona złoto-srebrna nitka. Naprawdę, bardzo mi się podoba, a przy okazji ta stylizacja nie jest taką ciemną stylizacją. To dla osób, które lepiej się czują, kiedy mają jasny kolor przy twarzy. Ja właśnie do tych osób należę. Bardzo mi się podoba ta kurteczka i myślę, że sama kurtka będzie mogła pasować do wielu różnych ciekawych stylizacji. Szybciutko zobaczcie, panie, jak pięknie wygląda do butów wiosenno-letnich. W ciągu roku, oprócz zimy, możemy założyć podkoszulek albo cieniutki, bawełniany golfik, jeżeli lubimy, jeżeli lubimy mieć wysoko pod szyją. Bluzka z kołnierzykiem, tank top, body. Ta spódnica może nam służyć również i w cieplejsze miesiące, bo również fantastycznie komponuje się z butami letnimi. Jest jesień, więc skupiłyśmy się na jesieni, uświadomiłam sobie. Ale przecież ta spódnica nie musi być tylko na jesień. Fantastyczna bluzka. Ona niestety jest na mnie za długa, no bo przy moim wzroście ona powinna być dotąd. O, wyobraźmy sobie, o. I wtedy pięknie odsłania tą część. No ale ja niestety jestem jakby o dziesięć centymetrów za niska. Tak powinna wyglądać ta bluzka poprawnie. Dlaczego? Dlatego, że nie skraca nam jakby nóg, a spełnia swoją rolę, czyli zakrywa ewentualny brzuszek po dużym lunchu, bo tutaj są piękne zakładki, i ewentualnie zakrywa pupę. Przy czym wcale nie musi zakrywać pupy. Chodzi o to, że w tym sezonie bardzo modne są, powiem wprost, dziwności, ale te dziwności mają sprawić, że nasza stylizacja będzie przestrzenna, czyli jak mówią młodzi, trzy D. Tutaj się dużo dzieje. Tu się coś dzieje, bo są zakładki, tutaj są e, zakończenia do szpica, a tutaj jest asymetryczny, a czy nie asymetryczny, asymetryczny do przodu, tył. Pięknie za, w piękną łódeczkę. I pasuje taka bluzka do spódnicy i do krótkiej spódnicy i pasuje do spodni. Więc jeżeli mamy, przypuśćmy, problem z tym, aby odsłonić pupę, to tego typu bluzka jest idealna. Z przodu wydłużamy sobie nogi, a z tyłu ewentualnie tam zasłaniamy coś, co nam przeszkadza. Ogólnie rzecz biorąc, bluzka jest bardzo dobrze pomyślaną bluzką, czyli czasami kobiety się wstydzą, nie chodzą w obcisłych rzeczach, bo tutaj mają odstający brzuszek, więc ta, więc tego typu bluzka jest idealna. Ale Wróćmy do tej spódnicy. Również tego typu spódnica bardzo fajnie wygląda z klasyczną białą bluzką. Ta nie jest może stricte klasyczną, ale jeżeli chodzi o kołnierzyk, jest klasyczna. Zobaczcie zresztą panie, jakby też pięknie wyglądało, gdyby tutaj było więcej odsłonięte przy szyi. Tutaj nawet tego typu bluzka, o zobaczcie panie, tak włożona. I również ta spódnica pięknie wygląda w ten sposób wystylizowana. Na to można założyć wielki, obszerny, piękny kardigan wełniany, kaszmirowy albo płaszcz. Można założyć marynarkę oversize'ową i wyglądamy po prostu pięknie. I nie muszą być wcale buty zimowe. Mogą być to buty wiosenno-letnie. Ale oczywiście z kozakami również ta stylizacja będzie fantastyczną stylizacją. Załóżmy taką piękną kurteczkę w stylu bomberki, która również ma szerokie rękawy. Zapina się na zamek. I nawet jak nam będzie wystawać kawałeczek tej bluzeczki z tyłu, to bardzo, to bardzo fajnie to wygląda. A my jesteśmy ubrane bardzo prosto, bardzo modowo i bardzo poprawnie. Kurteczka byłaby jeszcze lepiej pasującą, gdyby miała inny odcień brązu, bo tutaj jest odcień brązu i szarości. Ale chciałam zaprezentować Paniom, że również tego typu ubrania z bufiastymi rękawami, a jest dość sporo tego typu ubrań, również do tej spódnicy w literkę A będzie bardzo fajnie pasować. Wystarczy założyć bardziej odjechane, tak powiem brzydko, buty. I przechodzimy do troszkę bardziej odważnych stylizacji, bo wiem, że nie każdy lubi kratę i w dodatku jeszcze w kolorze brązowym. Czyli tutaj są, kratka jest w kolorze e, fajnym, takim ciemnym, hmm, czy kobalt i brązowy kolor. To jest trudne połączenie z lat dziewięćdziesiątych, więc tak jak mówię, wiem, że nie każdy, bo tego typu kratka może postarzyć. Ale jeżeli wystylizujemy w sposób modny, ciekawy, czyli ja dołożyłam pasek, paski szerokie są bardzo modne w tym sezonie, a ta koszula wygląda w ten sposób, czyli jest warstwowa. Bardzo ciekawa koszula. Sama w sobie już jest bardzo ciekawą koszulą. Bardzo. Cudowny, ultra długi mankiet.
który ja podwijam. Można nawet tak bardzo, bardzo szeroko podwinąć, ale taki krótki również wystarczy. Spięłam ją paskiem, pomimo tego, że jest bardzo ciekawa, to spięłam ją paskiem, bo jakoś wolę się, wolę się, brzydko mówiąc, wolę się, kiedy mam zaznaczoną talię. Bardzo ciekawa koszula, naprawdę bardzo ciekawa koszula. Jak ja, podkreślam, nie za bardzo lubię kratki i nie za dobrze się czuję, to akurat w tym połączeniu bardzo fajnie. Można na wiosnę dołożyć buty, przypuśćmy w tym przypadku w bardzo podobnym kolorze, ale wzór wężowy, chyba pyton, albo wersja zimowa, czyli z ciemnymi kozakami. Bardzo fajnie to wygląda. Na to żakiet oversize'owy, kardigan, e, sweter większy lub po prostu płaszcz. Bardzo fajna stylizacja, bardzo mi się podoba. Równie dobrze mogą być mokasyny założone do tej stylizacji. Niby tutaj nic nie ma, tylko fajna koszula, w dodatku jeszcze w ciekawą, modną kratkę i mamy pełną stylizację. Oczywiście taka koszula równie dobrze będzie wyglądała z jeansami w klasycznym kolorze, który jest bardzo modny, ten, ten, ten klasyczny taki granatowy jeans. Z białymi będzie bardzo dobrze wyglądać i z brązowymi również bardzo dobrze będzie wyglądać. No i w każdej innej spódnicy, nawet w spódnicy, gdybyśmy miały kratkę o podobnym kolorze, ale o innej fakturze, czyli wielkość albo inny materiał, również mogłaby to być fantastys-, fantastyczna stylizacja. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że dla odważnych fashionistek. Zdaję sobie sprawę, iż cekiny nie są w Polsce popularne, ponieważ zbytnio rzucają się w oczy. Ten piękny kardigan, czy kimono bardziej, bo jest wiązane i tutaj w środku, i na zewnątrz. Oczywiście na mnie jest ultra duże. Niby miał być rozmiar S, ale jest po prostu ultra duże. I to, i to widać, że jest duże, ale można obejść system. Pięknie wygląda z tą spódnicą i przypuśćmy, mamy jakieś, no zaczną się imprezy, również i pracownicze, ogólnie spotkania takie jakieś imprezowe. I myślę sobie tak, że czemu by nie wykorzystać tej spódnicy również porą wieczorową i na przykład założyć tego typu buty. Gdyby były w brązowym kolorze, byłyby jeszcze bardziej pasujące. Ale ja akurat no, zamówiłam w czarnym kolorze.
Pęk, piękne perełki, tutaj cekiny. Tego typu połączenia, czyli per-, perły i cekiny są bardzo popularne, plus będą również popularne na wiosnę. No więc można zainwestować. Można również dla odważnych, jeżeli, e, któraś pani lubi po prostu cekiny, to przecież jest to zwykły kardigan. Wystarczy założyć bluzeczkę, cieniutki golfik czy bady i proszę, bez problemu możemy iść tak ubrane do pracy. Przecież jesteśmy ubrane, a że się troszkę mienimy. Przecież nikogo nie oślepimy w pracy, no chyba że chcemy kogoś oślepić. No i wtedy jak najbardziej efekt wow gwarantowany. Ale ja dołożę jeszcze pasek, bo tak sobie luźno rozmawiamy, więc dołożę pasek i z paskiem wygląda już zupełnie klasycznie jak kimono. I proszę bardzo, wtedy w tej wersji mamy korelację pasek skórzany, buty skórzane. Fantastycznie to wygląda. Naprawdę fantastyczna stylizacja. Troszeczkę na mnie za duża, ale wersja teraz bonusowa dla fashionistek. Tego typu paski pokazało wiele firm, ale Alaila szczególnie. I postaram się, nie wiem, czy mi się uda, bo nie wiem, jak się ten pasek zapina, ale powiedzmy, że tak, zrobić wersję taką ultra fashion, czyli do tych cekinów dołożyć jeszcze koronki, które są bardzo modne. Oczywiście te koronki fantastycznie będą wyglądały na czarnym tle, będzie je jeszcze bardziej widać. Że na tym kanale bawimy się modą, więc polecimy po całości i do tych kozaków, o, do tych kozaków damy jeszcze, dołożymy jeszcze tego typu torebeczkę, czyli wzór, yy, koński wzór, który również jest bardzo popularny. I proszę, pełny fashion look, dla odważnych oczywiście, ale przecież po to jest moda, żeby się nią pobawić. Jak nie jestem przekonana do tego typu przebieranek, to powiem szczerze, że coraz bardziej mi się podoba. Tutaj pyton, tutaj koń, tutaj cekiny, tutaj koronki. W tym sezonie i przyszłym sezonie bawimy się totalnie wszystkim. Jak mówiłam w swoich filmikach, co będzie modne, powiedziałam, że mieszamy, mieszamy faktury, więc mamy lśniące cekiny, matowe, piękne koronki Hmm, skóra, futerko i w dodatku jeszcze pyton i konik. No mamy już po prostu wszystko. Zdaję sobie sprawę, że stylizacja dla odważnych, ale do odważnych świat należy. Kolejna stylizacja dla odważnych. Fiolet i kolor czekoladowy. Być może troszeczkę lepszy byłby kolor czekoladowy czekoladowy, czyli ten kolor czekoladowy. Byłoby mocniejsze połączenie, byłby mocniejszy kontrast, ale wydaje mi się, że już w tej wersji jest bardzo fajnie. Dlaczego dołożyłam zielony do brązu? Dlatego, że ten piękny pseudo-chanelowski żakiet ma fioletowy, fioletową niteczkę, więc jest korelacja. Kiedy się patrzy z daleka, może od czapy, ale kiedy podejdzie się bliżej, to już nie jest to takie nieoczywiste, czemu jest tak. Ale ogólnie rzecz biorąc, i tak mi się podoba połączenie zielonego i brązowego. Mam torebkę, która jest w różowym kolorze, ale powiem szczerze, że z daleka patrząc, nie ma takiej wielkiej różnicy między tym fioletem. A teraz bez żakietu ta stylizacja wygląda tak. Jest to bardzo modowe połączenie, czyli fiolet i brąz. Bluzeczka również jest modowa, ponieważ jest przeźroczysta, plus ma jakby gołe plecy. Wystarczy związać i zostaje tylko łezka na plecach. Naprawdę bardzo fajnie pomyślane. A tutaj na przykład możemy mieć taką falbankę, ponieważ cały czas baskinki są bardzo modne. A jeżeli nie, wkładamy, no tutaj trzeba ułożyć, o, musimy sobie ułożyć. Tutaj wkładamy, przypuśćmy, do środka i mamy piękny, bardzo modowy zestaw. Coraz bardziej mi się podoba. Chociaż ja nie chodzę w przeźroczystościach. Dołożę brązowy pasek, bo wiem, że tak by założyło tą stylizację wiele osób. I proszę, tutaj mamy paseczek, zakończenie stylizacji. I tak wygląda z paseczkiem. Świetnie, cudownie, genialnie, zwłaszcza że, tak jak mówię, przeźroczystości i kolor fioletowy jest bardzo modny. Ja mam fioletowy golfik z firmy Moremoi. Ma tyle lat, co mój kanał prawie. I również można zarzucić go w ten sposób. Można zarzucić go na ramiona, żeby było więcej fioletu. Można również przewiązać tak, jak miałam na początku, ponieważ ten sposób przewiązywania swetrów również jest bardzo modny. Piękna stylizacja. Jeżeli założymy tutaj, przypuśćmy, brązowy żakiet albo brązową marynarkę, to będziemy miały bardzo kobiecą i bardzo elegancką, bardzo ekskluzywną stylizację, ponieważ ten fiolet jakoś tak dziwnie sprawia, jak patrzę w lustro, że ta stylizacja jest jakby luksusowa. Pomimo że tutaj jakby z materiałów luksusowych są tylko buty skórzane. Reszta jest jakby, no powiedzieć, mniej ekskluzywna, ale yy, spróbujmy z tą elegancką bordową torebką. I zobaczcie panie, jak pięknie komponuje się ciemne bordo, e, skóra w kolorze czekoladowym i fioletowa bluzeczka. Dla mnie piękne, eleganckie połączenie. Gdybym, tak jak mówię, miała w zbliżonym kolorze marynarkę oversize'ową, byłaby to gotowa, piękna stylizacja. Dla mnie bomba, chociaż to nie są moje kolory, chociaż przeźroczystości nie są moje, to jednak stylizacja jest super. I zobaczcie panie, nawet z tym y, konikiem też bardzo fajnie to wygląda. Jak nie, nie lubię za bardzo ubrań e, w, w, nie wiem, w mustangi, w koniki i takie ciapki, to akurat tutaj całkiem fajnie to wygląda. Naprawdę. Było już troszkę na sportowo, było wyjściowo, było do pracy, no to teraz nie tylko do pracy, ale jeszcze na countryside, czyli na wieś angielską, bo, bo ten styl ubierania w tym sezonie jest bardzo popularny za sprawą wielu youtuberek angielskich. Piękna koszula z żabotem, które są bardzo modne. Ta jest w stylu wręcz <laughs> prawie sto do sto firmy Sézane. Bardzo fajny ściągacz w wersji tutaj gumeczkowej, co sprawia, że jak sobie podniesiemy rękawki, to tak się będą trzymać. Naprawdę piękna biurowa koszula. Wystarczy założyć marynarkę, sweterek i jesteśmy po prostu pięknie ubrane. I proszę, piękna spódnica, delikatny paseczek, może być czekoladowy, ja miałam akurat taki zamszowy, brązowy, buty, kozaki, bardzo modne w tym sezonie, zresztą jak co sezon zimowy, czyli do jazdy konnej, czyli oficerki. I proszę, pełna, gotowa stylizacja. Pełna, gotowa stylizacja. Ja y, dorzucę futerko, żeby sprawdzić, czy bardziej będzie to wersja miejska, O, proszę bardzo, z futerkiem taka bardziej miejska wersja, troszeczkę, o, takie, tak, tak powinno być to futerko. No, ja jestem niska, więc wszystko jest na mnie troszeczkę za duże, ale proszę bardzo, z futerkiem będzie wyglądała ta bluzeczka tak i ta spódniczka, ale jeżeli pojedziemy na countryside, to może założymy bardzo modną w tym sezonie kurtkę w stylu wsi angielskiej. Ta jest troszeczkę kolor bardzo ciemny, bordowy, burgundowy. O, proszę bardzo. Jest troszeczkę na mnie za długa, to widać. E, powinna być, o, taka. Wtedy te proporcje nie byłyby zachwiane, ale jeżeli chodzi o e, styl ubrania countryside, to ta spódnica również świetnie wygląda i tego typu zestawy ubraniowe pokazują naprawdę wiele youtuberek angielskich i nawet powiem tak, że fanki tych youtuberek angielskich już kupiły całe komplety. Mam nadzieję, że się Paniom filmik podobał. Mam nadzieję, że podsunęłam Paniom kilka pomysłów, jak wystylizować swoje własne spódnice, które macie w szafie, albo ewentualnie przypuśćmy kupienie takiej spódnicy, bo również i w sklepach dokładnie są takie same spódnice, wystarczy po prostu tylko przejrzeć ofertę i wtedy już będziecie wiedziały, z czym można połączyć i kolorystycznie, i fasonowo, przy czym taka klasyczna spódnica równie dobrze będzie wyglądała z dobrej, fantastycznej jakości, białym podkoszulkiem, jak i z bluzką dzienną, jak i z bluzką wieczorową. Widziałam, mam nadzieję, że się udało mi to zaprezentować. Serdecznie zachęcam do subskrypcji. Zachęcam również do e, włączania powiadomień i wciśnięcia polubień, a także zapraszam do sekcji komentarzy. No i oczywiście zapraszam na kolejny filmik.